Radio Niepokalanów sto dwa i siedem F M oraz dziewięćdziesiąt osiem i sześć F M w Łodzi.
Błękitne granie.
Pokój dobro. Ze studia w Niepokalanowie witają Państwa i Paulina Wysocka.
Ojciec Remigiusz.
Słuchają Państwo audycji o zagrożeniach duchowych i nie tylko w Radiu Niepokalanów. Program realizuje Tadeusz Łopaciński. Ojcze, już od dwóch tygodni, dziś to będzie trzeci, rozmawiamy na temat spirytyzmu. I dzisiaj jeszcze ciągle na temat spirytyzmu, tak przynajmniej mi się wydaje, ponieważ kiedy czyta się na temat ustawień rodzinnych Berta Hellingera, można odnieść wrażenie, że coś ma to wspólnego właśnie z kontaktowaniem się ze zmarłymi, choć nie do końca, bo z drugiej strony jest to też jakaś metoda, która teoretycznie ma ludziom pomagać. I dlatego chciałam zacząć od pewnej historii. Kobieta opowiada tak. Miałam dwadzieścia siedem lat, gdy zdecydowałam się na uczestnictwo w ustawieniach metodą Berta Hellingera. Jak każdy człowiek, miewałam różnego typu rozterki, pytania, wątpliwości, które czasami zdawały się przybierać na sile. Głównym motywem podjęcia takiego kroku była wątpliwa jakość mojego ówczesnego związku z mężczyzną, a konkretnie narastająca liczba nieporozumień. Mieszkam na co dzień w Norwegii i zdecydowałam się na dwudniowe ustawienie odbywające się w Warszawie w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku. Zależało mi na tym, żebym pojechała tam sama. W grupie poza prowadzącą było dwanaście osób. Terapeutka, jak dowiedziałam się wcześniej, była z wykształcenia psychologiem z kilkunastoletnim stażem, dodatkowo certyfikowana w zakresie terapii ustawień systemowych metodą Hellingera. Sądziłam, że jestem w dobrych rękach. Spotkanie zaczęto od standardowego przywitania się. Rozsiedliśmy się w okręgu na krzesłach. Przyglądałam się uczestnikom. Zauważyłam na palcu dziewczyny siedzącej obok pierścień Atlantów. Kolejna osoba miała czerwony sznurek kabalistów. Nie wzbudziło to jednak moich podejrzeń. Pomyślałam, każdy po prostu ma inną filozofię życia, inny światopogląd. Kilka słów wstępu ze strony osoby prowadzącej i przeszliśmy do relaksacji. Mieliśmy sobie wyobrażać rodziców. W myślach wyrażaliśmy im wdzięczność, szacunek i tak dalej. Ważny był oddech, powolny i głęboki. Potem przeszliśmy do ustawienia pierwszego uczestnika. Każda osoba, która chciała na sobie przeprowadzić ustawienie, miała w kilku zdaniach przedstawić problem, z którym przyszła. Ważne było określenie problemu bez podawania informacji sugerujących innym uczestnikom ich ewentualnego zachowania w tak zwanym wszechwiedzącym polu. Prowadząca, słuchając z zamkniętymi oczami, zdawała się odczytywać w swoim umyśle wizję na temat sytuacji danej osoby. Potem uczestnik spośród innych osób wybierał swój odpowiednik, a terapeuta ewentualną resztę reprezentantów systemu rodzinnego. Nie zdawałam sobie sprawy z tego, co dzieje się po wejściu we wszechwiedzące pole. Byłam kilkakrotnie poproszona o wystąpienie jako reprezentant kogoś z rodziny. Tuż po samym wskazaniu, oderwawszy się od krzesła, poczułam nie swoje emocje, jakbym była kimś innym. Reagowało też moje ciało, odczuwało na przykład rodzaj ciężaru, napierania na plecy lub dziwną siłą pchane było w określonym kierunku, na przykład plecami do ziemi, co oznaczało, że osoba, którą reprezentujemy, już nie żyje. W jednym z ustawień po prostu wchodząc do okręgu poczułam żal, smutek, a moje ciało poddawało się sile, która przyciągnęła je pod ścianę, gdzie kucnęłam i zaczęłam szlochać. Innym razem nie mogłam patrzeć na innego uczestnika ustawienia, głowa sama się odwracała w przeciwnym kierunku, odczuwałam wręcz poirytowanie wobec tej osoby. Obserwowałam również innych uczestników, ich przemianę. Osoby wyznaczone do określonych ról przybierały zupełnie inny wyraz twarzy, ich wzrok wyrażał niesamowicie silne uczucia, na przykład ogromną nienawiść, gniew, pogardę, a czasami przychylność i ciepło. Zmieniała się też postawa ciała, ton głosu i nie miało to nic wspólnego ze standardowym wczuwaniem się w rolę. Obserwując to, odnosiło się nieodparte wrażenie, że działa jakaś siła, która wpływa na uczestników i na dynamikę zdarzeń w polu. Osoby będące reprezentantami niejednokrotnie nie wiedziały zupełnie nic o osobie, którą reprezentują. Jest to fragment artykułu zamieszczonego w miesięczniku Egzorcysta z listopada dwa tysiące trzynastego roku. Ojcze, jak to jest z tymi ustawieniami Berta Hellingera? To jest terapia, bo tak by się mogło wydawać. Tu jest psycholog, który nad nami czuwa, ale z drugiej strony skąd ci ludzie wiedzą, no, co powinna czuć osoba, którą reprezentują? O co w tym wszystkim chodzi?
Spójrzmy może trochę na psychologię szerzej. Są pewne nurty psychologii, które nie mają nic wspólnego tak naprawdę z psychologią, tak? Um, oczywiście psycholog może się z tym nie zgodzić. Jeżeli jednak patrzymy na, na historię, um, historię tych, którzy tworzyli tą psychologię, tak? Jung, Freud, Hellinger, zaczynamy szukać, czy znajdujemy w historii, w ich życiorysach pewne jakieś tam teksty, czy formy myślenia, które raz, że są w ogóle sprzeczne z wizją chrześcijańską. Dwa, czasami wchodzą rzeczywiście w to, co my tutaj poruszamy, czyli mówimy tutaj o okultyzmie, w jakąś wizję, wizję zupełnie niechrześcijańską, wizję ezoteryczną świata. A już zupełnie jeżeli chodzi o samego Hellingera i, i terapię, rzekomą terapię, którą on stworzył, w Niemczech zostało to przecież odrzucone przez, przez psychologów. W Polsce nie wiadomo dlaczego coś takiego przyjęto i też na uczelniach się tego uczy, mimo że, mimo że człowiek ten wcale nie miał żadnego wykształcenia psychologicznego.
Czyli tego uczą psychologów czy psychiatrów na uczelniach wyższych.
Tak, również, tak. Tak, miałem okazję spotkać studentów, którzy, którzy o tym, o tym mówili, będąc na uczelni.
Mhm.
Osoby, które studiowały psychologię, spotykają się z tą formą, tą formą rzekomej terapii. Czym jest rzekoma ta terapia? Hellinger stworzył nową terapię, tak? Wyrwał ją z kontekstu istniejącej już technik terapii rodzinnej i dodał do niej swój właśnie ezoteryczny światopogląd. Będąc, będąc w Afryce u Zulusów widział pewne, pewne zachowania tych plemion, czyli mamy do czynienia z pewnymi kultami animistycznymi, tak? To, czyli kulty, które, które bardzo mocno wprowadzają w życie, no właśnie spirytyzm, wprowadzają w życie mm, kontakt z osobami zmarłymi z danej rodziny, z danego plemienia. I to tam ma bardzo duże znaczenie, ogromne znaczenie. Hellinger, będąc tam przez lata, naoglądał się, że tak powiem, tego wszystkiego, przyjeżdża do Europy i, no i dokładnie robi pewien miks czegoś, co jest rzeczywiście realnie psychologią, wprowadza do tego coś, co, co jest po prostu chore, tak naprawdę pewne formy spirytyzmu, próbując właśnie to jakoś tam interpretować naukowo, tak? Chociaż pytany o wiele, wiele rzeczy, które, które są i się wiążą z tą jego, jego terapią, nie jest w stanie na to odpowiedzieć, chociażby czym jest to wszechwiedzące pole, prawda? Pewne zachowania, pewne uczucia, które, które tam się, tam się, tam się dzieją. Może spójrzmy na, na to, jak wygląda rzeczywiście taka, taka terapia, tak? Że na spotkanie przychodzą ludzie. Często to są dosyć duże liczby osób, nie tylko tam dwanaście, tak jak to było w świadectwie, ale rzeczywiście będzie to spotkanie na przykład gdzieś w jakiejś auli, sali, gdzie jest kilkaset osób. Wyciągana jest jedna osoba, która, która chce przejść tą rzekomą terapię, tak?
A jaki jest cel? Może jeszcze ustalmy.
Celem jest, no właśnie, celem jest to, co normalnie psycholog powinien do czego doprowadzić, no jakoś, że tak powiem, uzdrowienie pewnych relacji, tak? Uzdrowienie relacji w danej rodzinie, uzdrowienie tego czegoś wewnętrznego, co jest w nas, to zostało gdzieś tam poranione w tych, tych relacjach, relacjach rodzinnych.
Czy po prostu chodzi o to, że widzimy w sobie jakie, jakieś problemy w życiu, na przykład nieumiejętność wchodzenia, w, nie wiem, w relacje z mężczyznami i przypuszczalnie to jest dlatego, że no, gdzieś ta relacja była zła wcześniej w naszej rodzinie i tu jest próba znalezienia, o co chodziło w tej relacji wcześniej, żeby móc uzdrowić tą obecną.
Tak. No tylko, że właśnie problem polega na czym? Problem polega na tym, że najczęściej e, prawdziwe e, takie terapie rodzinne, prawdziwa w ogóle terapia, ona nie trwa godzinę, ona nie trwa dwie godziny i, i człowiek wychodzi stamtąd już totalnie uzdrowiony. To są, to są, tak powiem, spotkania, seanse czy tam ćwiczenia, tak, terapeutyczne, które trwają czasami miesiące, latami, aby doprowadzić pacjenta do takiego no, no, no stanu, że tak powiem, bliskiego jakiegoś tam uzdrowienia, czy tam ideału. Zaś jeżeli chodzi o, o ustawienia Hellingera, mamy do czynienia z czymś, co ma działać rzeczywiście w formie tak naprawdę magicznej. Przychodzimy na jedno spotkanie, jedno ustawienie i wszystko musi być już zupełnie uzdrowione, wszystko musi być poukładane, tak? Taka pewna różdżka.
I nikt później nie sprawdza tego, co się z nami dzieje. Nie mam żadnego kontaktu z jakimś terapeutą, który sprawdza, czy nam się czasami na przykład nie pogorszyło, żeby jeszcze to jakoś prostować.
No ale jak, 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 co, co teraz można powiedzieć, jeżeli sama terapeutka, co to było czytane, czy pani psycholog prowadzi coś takiego, tak? Jeżeli ludzie, którzy, którzy pokazują dyplomy z, z psychologii, przyjmują y, terapię, która tak naprawdę nie ma nic wspólnego z naukowym jakimś tłumaczeniem tego, co tam się dzieje, i, i wszystko się wydaje w porządku. Ludzie, którzy sobie z tego nie zdają sprawy, przychodzą na, na takie spotkanie i, i, i wychodzą często jeszcze bardziej pokaleczeni niż, niż, niż tam weszli. Dalej, chociażby, jak się nie mylę, dwa lata temu w jednym z tygodników w Polsce opisywali sytuację, gdzie, gdzie po takich seansach doszło do samobójstwa. W Niemczech w czasie, w czasie spotkania w Berlinie też były jakieś, jakieś traumatyczne doświadczenia osób, które w tym, w tym brały udział. I, no i właśnie, no i teraz na, na, na kogo zrzucić winę, tak? Na, na psychologów, którzy, którzy zamiast prowadzić rzeczywiście realnie naukową terapię, wprowadzają coś, co jest tak naprawdę związane z okultyzmem. Ludzie, którzy są niewinni, którzy przychodzą do, do, do takiego specjalisty, a prosząc o pomoc, raptownie wchodzą w coś, co, co, co zupełnie nie ma nic wspólnego z nauką, tak? Wchodzimy tak naprawdę w seans, seans spirytystyczny. Spróbujemy właśnie spojrzeć właśnie na to, co tam się dzieje, tak? Terapeuta zadaje te podstawowe kilka, kilka pytań na temat rodziny, tak? Czyli my, tak, tej jednej osoby, która chce, chce przejść, że tak powiem, tą, tą terapię i nie, nie wnika zbyt głęboko w te rzeczy.
Tej jednej osoby, która zdecydowała się... Mhm.
Czyli my ogólnie nie wiemy, co się działo w rodzinie, my tylko wiemy, że zresztą dana osoba ma jakieś tam problemy emocjonalne, tak? Nic więcej na, na temat tego, na temat tego nie wiemy. Kto jest najważniejszy, że tak powiem, w całej tej terapii? Najważniejsze są tutaj osoby wykluczone, potraktowane niesprawiedliwie, co rzekomo właśnie zaburzyło system. Najczęściej to są osoby zmarłe. Czyli załóżmy zmarły mąż.
Ale osoby wykluczone w rodzinie, o to chodzi, tak?
Tak.
Spośród tych...
Tak, osoby wykluczone gdzieś, gdzieś z rodziny tej osoby, która, która właśnie ma jakiś problem, tak?
Mhm.
Ci, którzy zostali jakoś niesprawiedliwie potraktowani, zapomniani czy zlekceważeni w danym, danej rodzinie. No i tutaj wszystko, że tak powiem, się do tego zanosi. To są, to są osoby, to są jacyś partnerzy, byli małżonkowie, kochankowie, przyjaciele, ktokolwiek, kto gdzieś tam w życiu tej osoby się po prostu znalazł.
I to najczęściej rzeczywiście dotyka osób zmarłych, tak? A osób, które miały jakiś, jakiś wpływ na, na, na życie klienta. I teraz na czym tutaj, na czym to polega? Że krzywda jakiejś jednej osoby, członka danej rodziny, domaga się wyrównania w kolejnym pokoleniu. Zazwyczaj dana osoba nieświadomie identyfikuje się z którymś ze swoich przodków. I to, to jest właśnie istotne, że Hellinger sam nie wie, dlaczego tak to działa, nazywając tę identyfikację uwikłaniem, w którym upatruje przyczyn zaburzeń i chorób. Bardzo dziwnym jest fakt, że przypadkowe osoby z widowni biorące, biorące czynny udział w ustawieniu, reprezentujące tych zmarłych, czy załóżmy te osoby, te osoby właśnie z danej, z danej rodziny, zaczynają dokładnie czuć te pewne rzeczy, które, które czuły, no właśnie, ci zmarli, ci, którzy, którzy gdzieś tam są z tej rodziny, tak? I teraz tutaj już powinno, powinno się zapalić jakieś czerwone światełko dla nas, tak? Co się dzieje, że ja nie znam na przykład jakiegoś tam, przypuśćmy, wujka Henka, który już tam dziesięć lat temu zmarł i ja raptownie zaczynam czuć te emocje. Dlaczego ja czuję te emocje? Nie? To, to nie chodzi o to, że ja się dowiedziałem, że wujek Heniek czuł, nie wiem, złość, nienawiść czy, czy, czy miłość do kogoś. Ja w ogóle nie wiem, że taki człowiek istniał. I wchodząc raptownie w to ustawienie, jako osoba z widowni, bo te, teraz te osoby z widowni...
Bo to nie ja biorę udział w tym ustawieniu dla mnie, tylko ja na to patrzę, natomiast obce osoby z widowni udają mojego wujka, moją ciocię, moją babcię.
Tak. Tak, tak, dokładnie.
Mhm.
Więc ileś osób jest brane z widowni i teraz one mają interpretować te osoby z, z mojej konkretnej rodziny. Oni nic nie wiedzą o mojej rodzinie, oni nic nie wiedzą o uczuciach, emocjach tych osób. I raptem się okazuje, tak jak chociażby tutaj było y, czytane, że dana osoba automatycznie czuje te same emocje, czuje to samo, co, co, co czuł zmarły, czy, czy co czuje jeszcze żyjąca osoba, gdzie jeszcze do tego bardzo często dochodzi to, że nawet potrafią czuć pewne choroby, które, które dotyczyły tych osób, tak? Ktoś miał palpitację i, i, i w tym momencie dana osoba wchodzi w ten krąg i, i dostaje takiego samego ataku jakiegoś, nie? Choroby. Więc to jest, to jest nienormalne. Tutaj wchodzimy, no więc dlatego o to chodzi.
No jak to jest możliwe?
My, to, to nie ma nic wspólnego z, z taką normalną, zwyczajną, że tak powiem, medycyną czy, czy jakąś tam psychologią, tak? Tutaj wchodzimy w jakiś pewien seans, w jakiś pewien trans. Coś, co, coś, co nie jest normalne. Pewne doświadczenia pozazmysłowe. To, co mówiliśmy wcześniej, że jeżeli posiadamy pewne zdolności pozazmysłowe, czyli wchodzimy w pewną wiedzę, wiedzę zakazaną, ezoteryczną, wiedzę tajemną, no to znaczy, że wchodzimy w relację z jakimś duchem, bo my jako ludzie nie mamy zdolności pozazmysłowych. Jeżeli wchodzimy w zdolności pozazmysłowe, czyli stajemy się medium, stajemy się medium dla konkretnego ducha, który przekazuje nam te konkretne informacje. Więc jeżeli ja wchodzę w taki krąg i raptownie zaczynam czuć rzeczy, których nie powinienem był czuć, to znaczy, że wszedłem jako medium w kontakt z jakimś konkretnym duchem.
Mamy tutaj dokładnie do czynienia ze spirytyzmem, tylko po prostu inaczej, inaczej nazwanym. Co gorsza, zdajemy sobie z tego sprawę, że jeżeli doszło do, do takiej formy spirytyzmu, czyli tego kontaktu z tym duchem w jakimkolwiek formie, to po zakończeniu tego seansu mój problem się nie skończy. Zobaczmy, przypuśćmy, w danym seansie bierze udział jakaś tam osoba, która cierpi, plus dziesięć osób, które zostały wyciągnięte z widowni. Te dziesięć osób wchodzi w stany mediumiczne. Po wyjściu, że tak powiem, z tej sali, z tego gabinetu, te dziesięć osób ma już pewną formę zniewolenia demonicznego. Bo one dokładnie miały kontakt z czymś takim. Same stały się medium dla tych konkretnych duchów, prawda? Mimo że było to robione totalnie nieświadomie.
A jeśli będzie jeszcze tak jak w tej historii czytanej tutaj z Egzorcysty, kiedy te dwanaście osób przerabiało po kolei problemy każdej kolejnej osoby, to one weszły w takie relacje kilkakrotnie.
Tak, za każdym razem wchodzą w te relacje, nie? To już nawet nie jest pytanie, czy po takim seansie coś się złego wydarzy, bo to już się wydarzyło, tak? Bo czasami ktoś dla zabawy wywołuje duchy, duch niby nie przyjdzie. No, wchodzimy w stan grzechu ciężkiego, bo jest to oczywiście złe. Ale jeżeli, jeżeli ktoś w czasie tych spotkań Hellingera, terapii Hellingera wchodzi też w takie stany, to to już masz pewność, że ta osoba już była medium, tak? Czyli już była, była osobą, przez którą, że tak powiem, osobowe zło jakoś się tam przeje.
Czyli zły duch na pewno przyszedł, skoro czułam nie swoje uczucia.
Tak, bo tak. E, oczywiście ktoś może powiedzieć, no ale przecież tutaj nie mamy do czynienia z, z złym duchem, tylko mamy do czynienia, przypuśćmy, z, z tym duchem wuja Henia, czy coś w tym stylu. Nie. Bóg w ten sposób nie, nie, nie dopuszcza do pewnych rzeczy. Bóg w ten sposób nie działa. Bóg nie pozwala na to, aby dusze czysto cierpiące, czyli te, które już są zbawione, wchodziły w taką relację z drugim człowiekiem. Poza tym, z czym mielibyśmy do czynienia? Z opętaniem przez, przez no, no właśnie, z opętaniem przez duszę czysto cierpiącą? No bo czujemy emocje tej, tej osoby, która już nie żyje? No dochodzimy do jakiejś paranoi, tak? No i, i, i w tym momencie dokładnie to stwierdzenie tego wszechwidzącego oka, czy wszechwidzącego pola. To, to nie ma żadnego tłumaczenia. Co to ma oznaczać? Jeżeli on jest pytany, Hellinger, o to, czym jest to wszechwidzące pole, no to no to załóżmy rzeczywiście, no, ludzie z kręgu New Age, czy właśnie z jakichś takich poplątanych form psychologii mogą powiedzieć, no wchodzimy w, w jakieś doświadczenie, że tak powiem, kosmosu, doświadczenie czegoś, co, co jest pamięcią wszystkich pokoleń i tak dalej. Nie? Dla, chrześci- dla nas chrześcijan coś takiego nie istnieje. Nie ma takiej opcji, tak? Że, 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 mamy, że mamy dostęp do, do, do tak zwanej wszechwiedzy. Jedyną istotą, która posiada pewną wszechwiedzę, pewną i całkowitą, jest Bóg. I teraz, jeżeli Bóg się ze mną podzieli pewną wiedzą, czyli da mi pewną wiedzę, no to, to, to jest to zresztą dar proroctwa, czy, czy jakieś tam inne charyzmaty. Ale Nie ma czegoś takiego, że ja jestem w stanie zmusić Pana Boga do tego poprzez jakieś ćwiczenia, jakieś praktyki, do tego, żeby Bóg się ze mną podzielił czymś takim, tak? Nawet stany mistyczne nie, nie pokazują czegoś takiego, jak, jak tutaj zostało to pokazane w czasie tych seansów tej terapii Hellingera. Czyli nie, nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem, to nie ma nic wspólnego z nauką i takim naukowym wytłumaczeniem tego, co się dzieje w czasie, w czasie tych spotkań, tak? I, i to, co jest ciekawe, że te wszystkie uczucia, wszystkie uczucia klienta, czyli tej osoby, która jest tam reprezentowana i, i tych, którzy wychodzą, są decydującym i nieomylnym praktycznie sposobem poznania w tym momencie. Tutaj nie ma jakiegoś naukowego tłumaczenia, coś się stało, to dlatego tak jest, a nie inaczej. Nie, tutaj te po prostu emocje, które, które gdzieś tam grają we wszystkich, to są, to one są tym jakimś tam dowodem na, na to, co, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. I Hellinger autorytatywnie potwierdza prawdę tych wszystkich uczuć, tak? Że to one są właśnie tym, tym jakimś tam konkretnym dowodem. Jak sam twierdzi, że podczas oceniania prawdziwości ustawienia nie funkcjonuje na poziomie świadomości, czyli to, co powinno być w nauce, ja funkcjonuję na poziomie świadomości wiedzy, a on mówi, że on funkcjonuje na poziomie duszy, czyli to nie ma nic wspólnego z nauką. I teraz na tym samym poziomie świadomości funkcjonują ci, którzy terapeuci, którzy to prowadzą. Zamknięte oczy, relaksacyjność i tak dalej. No wchodzą w inne tak naprawdę stany świadomości i otwierają się na coś, co, co tak naprawdę nie ma nic wspólnego, nic wspólnego z nauką. No i rzeczywiście przez to, przez to wiele osób, biorąc udział w czymś takim, nieświadomie może otworzyć się na, na osobowe zło. Co gorsza, inne rzeczy, które, które wskazują na, na, na nie, niechrześcijańskość, że tak powiem, nawet tej pewnej wizji, tak? Zobaczmy, że w całej terapii, terapii Hellingera mamy tak do czynienia z czymś takim jak pewne sumienie, które jest sumieniem nie jednostkowym, tylko, tylko sumieniem na przykład danego plemienia. Jest tutaj kult klanu rodzinnego poprzez pryzmat rodziny nad duchowością. Myślenie fatalistyczne, w którym nie ma miejsca na miłość, lecz na bezduszną sprawiedliwość. Podobnie jak, podobnie jak w prawie karmy czy, czy, czy reinkarnacji. Ten system musi wyrównać niesprawiedliwość i ukarać. I, i to jest właśnie chore, tak? Gdzie, gdzie, gdzie my tutaj zupełnie jako chrześcijanie tego nie powinniśmy akceptować. Na przykład córka popełnia samobójstwo w zastępstwie ojca, A na przykład a duchowni są prawie zawsze ofiarami w rodzinie jako pokuta za popełniane zło oraz dla wyrównania jakiejś krzywdy. Czyli ja nie zostałem kapłanem dlatego, że Pan dał mi powołanie, tylko dlatego, że w moim gdzieś tam w mojej rodzinie było jakieś zło i teraz ja jestem tutaj po to, żeby, żeby to, to zło wyrównać, tak? Nie ma, nie ma tutaj czegoś takiego, jakiejś, jakiejś wolnej woli, jakiegoś e, osoby, właśnie indywidualnego sumienia, tylko to jest takie sumienie plemienne. To, to musi być wyrównane. Nieważne jakim kosztem, to musi być wyrównane. Więc jest taka pewna kastowość, tak? Więc to jest totalnie sprzeczne, sprzeczne z chrześcijaństwem, gdzie, gdzie tutaj każdy sam, sam odpowiada, odpowiada za swoje grzechy i, i, i nie musi, że tak powiem, wyrównywać błędów, że tak powiem, swoich, swoich przodków, tak?
I odpowiada się nawet za grzechy takich przodków, których możemy w ogóle nie znać.
Dokładnie. No, no i <laughs> najczęściej jeszcze z rzeczy, których zupełnie nie mamy, nie mamy pojęcia, że takie rzeczy, rzeczy występowały, występowały w naszej, w naszej rodzinie, tak? Czyli ogólnie całe, całe to ustawienie Hellingera jest totalnie sprzeczne z duchowością chrześcijańską, a, a wszystkie dowody wskazują naprawdę realnie na to, że to po prostu jest tylko, tylko i wyłącznie inna forma seansu spirytystycznego, tak? Ugładzona, że tak powiem, taką niby wizją, wizją naukowości, tak, że, że, że jest to jakaś tam rzekoma terapia psychologiczna.
Choć tak naprawdę nienaukowa nawet.
Nie, nie jest naukowa. On sam nie był naukowcem, prawda? Stworzył coś, co, coś, co jest po prostu yy, wyciągnięte dokładnie z pewnych kultów animistycznych u Zulusów.
Jeszcze również w tym samym numerze Egzorcysty, który zresztą poświęcony jest właśnie ustawieniom rodzinnym Hellingera, można przeczytać o opinii psychoterapeutów niemieckich na temat właśnie tych ustawień. Oni uważają, zauważają może tak, że w niemieckiej prasie widocznie widać nie jedny, nie jeden przypadek samobójstwa z powodu tej terapii. Większość osób, które się jej poddały, popada w coraz poważniejsze problemy psychologiczne, wskutek czego potrzebuje później fachowej psychoterapii, aby zagoić rany powstałe w trakcie uczestnictwa w ustawieniach Hellingera. W terapii Hellingera piszą dalej, osoby szukające pomocy nie uczą się, jak zerwać ze, ze szkodzącymi im relacjami uzależnień. Muszą one poddać się autorytatywnemu prowadzeniu terapeuty, który odmawia im zdolności samodzielnego wyjaśnienia ich sytuacji życiowych. Na skutek tego wzmacnia się bezsilność i niesamodzielność osób, które przychodzą na terapię. Czyli po prostu piszą, że zazwyczaj stan takiej osoby nie poprawia się, ale po prostu pogarsza po spotkaniu z tego rodzaju terapią.
To jest jedna sprawa. Jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że w czasie nawet tych seansów są pewne, pewne słowa, pewne zwracane, słowa zwracane ku zmarłym, To, to jest jakieś takie rzeczywiście dziwne, tak? Pewien jakiś taki kontakt, oddawanie szacunku, hołdu osobom, osobom zmarłym, nie? Coś, co, co zupełnie u nas, u nas nie występuje, tak? Mm. Aby, aby niby, niby właśnie załagodzić, załagodzić całą, całą tą, tą, tą sytuację, więc, więc naprawdę ma to dużo wspólnego z takim kontaktem, realnie kontaktem spirytystycznym.
To jest to, co napisała w tym świadectwie ta dziewczyna. Mieliśmy sobie wyobrażać rodziców, w myślach wyrażaliśmy im wdzięczność, szacunek.
To nawet nie chodzi jeszcze o to, tutaj na, na końcu jeszcze konkretnego seansu, yy, znaczy tego ustawienia Hellingera, yy, są to pewne te zwracanie się do, do tych zmarłych, którzy już odeszli, dając im szacunek, hołd, nie tylko właśnie tym, tym rodzicom, ale tym, którzy, którzy rzeczywiście gdzieś tam byli właśnie poranieni, którzy tak naprawdę wcale po naszemu, że tak powiem, tak, osoby, które mogły naprawdę skrzywdzić ogromnie naszą rodzinę, przez to na przykład rodzina daną osobę jakoś tam wykluczyła, bo, bo ta osoba czyniła zło, a teraz okazuje się nie, my musimy tę osobę przeprosić, bo myśmy ją wykluczyli i to jest wielka niesprawiedliwość względem, względem tej osoby. Teraz trzeba oddać tej osobie szacunek, prawda? To są takie jakieś dziwne, naprawdę dziwne formy jakiegoś kultu, właśnie kultu przodków. To, czego zupełnie w naszej, naszej kulturze, kulturze nie ma. Nie występuje w takiej formie.
A gdyby Państwo mieli jeszcze jakieś pytania dotyczące tego tematu, to oczywiście można je zadać, pisząc pod adres remigiusz małpa radio niepokalanów kropka p l, a my już z ojcem Remigiuszem na dziś kończymy.
Panie, bądź uwielbiony, bądź uwielbiony w naszych rodzinach, w naszych przyjaciołach, tych wszystkich, których kochamy, którzy obdarzają nas miłością. Błogosław nam wszystkim. Pomagaj nam i uzdrawiaj nasze zranienia, uzdrawiaj nasze rodziny, obdarzaj nas pokojem, miłością. Niech Twój Święty Duch uzdrawia to wszystko, co jest w nas chore, to, co jest chore w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszych relacjach z innymi ludźmi. Prosimy Cię, Panie, aby Twoje błogosławieństwo, dar Twojej miłości, miłości Ducha Świętego spoczął na nas, tak abyśmy wzrastali w tej miłości w swoich domach, rodzinach, w relacjach, aby Twoje błogosławieństwo spoczęło na nas. Proszę Cię o to, Boże, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Radio Niepokalanów sto dwa i siedem F M oraz dziewięćdziesiąt osiem i sześć F M w Łodzi.
Błękitne granie.